Zmiana wyglądu w LEGO Ninjago. Jest to chyba jedna z bardziej kontrowersyjnych rzeczy w całym serialu, chociaż e, dla większości e, ninja wyszło to na plus, ale po zmianie wyglądu w sezonie ósmym e, bardzo dużo osób odeszło i przestało grać LEGO Ninjago tylko przez zmianę wyglądu, która i tak w większości ninja wyszła na plus. Dzisiaj pokażę wam oczywiście moją opinię, bo to będzie moja opinia, chcę tylko powiedzieć, żeby zaraz nie przyszedł mi ktoś w komentarzu i powiedział, no bo ja się z tym nie zgadzam, no przecież jak ty możesz sądzić w ogóle, przecież nie da się sądzić. Więc to jest moja opinia. No i powiem wam, które zmiany wyglądu ninja wyszły na plus, a które, no w sumie nie na minus, bo według mnie żadne nie wyszły na minus, ale które prawie się w ogóle nie zmieniły albo jest totalnie bez różnicy. Zapraszam do oglądania. A więc przejdźmy do pierwszej postaci. Pierwsza postać to Kai. Kai nie zmienił się aż tak dużo, chociaż to ja akurat przyznam, że tak szczerze chyba podobała mi się starsza wersja Kaja, chociaż nie robi dla mnie ta nowa różnicy. W starszej ma bardziej takie, takie, wiecie, takie, takie na jeżyka, a tutaj ma bardziej takie, no takie, takie, takie inne ma trochę. E, tutaj akurat e, nie wyszło to na minus, bo dalej jest to dobra fryzura i dalej jest to dobry wygląd samego Kaja, ale chyba w tym przypadku starszy Kai mi się bardziej podobał. Jeśli chodzi natomiast o Cole'a, jest mi to totalnie obojętne, yy, chociaż no, z włosów to włosów tam się nie zmienił praktycznie, ale z twarzy wydaje mi się, że w tym nowej wersji ósmego sezonu wygląda zdecydowanie lepiej. Zane wcześniej miał blond włosy i wyglądał jak człowiek, teraz natomiast ma białe włosy i wygląda jak robot, co w sumie wychodzi na plus. Jeśli chodzi o Lloyda, to według mnie akurat na plus to wyszło. Wcześniej wyglądał jak taki jakiś, jakiś przychlast. No jak debil wygląda, no zobaczcie na niego. Teraz wygląda troszeczkę lepiej. Nie ma takiej kwadratowej głowy, no zobaczcie, co to jest. Więc chyba tutaj na plus to wyszło. Przejdziemy jeszcze do Jaya. Jay wyszedł o wiele na plus, chyba najlepiej z... Dobra, nie najlepiej, bo zaraz przejdziemy do ostatniej postaci. Jay wyszedł praktycznie... No, no dobrze, bo wcześniej wyglądał jak miał, nie wiem, takie króciutkie włosy.
No to pani
No tak dziwnie, znaczy dziwnie, dobrze wyglądał, ale no, tutaj wygląda o wiele lepiej, te loczki, no zdecydowanie lepszy ma wygląd. I teraz <laughs> przechodzimy do postaci, która wcześniej wyglądała jak grzyb, czyli oczywiście Nia Smith. Zobaczcie, Nia jest sprzed sezonu ósmego. I ktoś mi powie, że zmiana wyglądu nie wpłynęła na serial lepiej, to nie zna się na... Na niczym, na niczym się nie zna. Bo zobaczcie, jak ona... Przecież to jest grzyb zasrany, co to jest? Ja już mówiłem z trzy razy na filmie mówiłem i wyzywałem te jej stare włosy sprzed sezonu ósmego, ale co to w ogóle ma być? Te sezony zdecydowanie lepiej... Te sezony. Te włosy zdecydowanie lepiej wyglądają, no. Nie wiem, co tutaj jeszcze do, dodać. Jak ktoś powie mi, że zmiana wyglądu ninja to jest... wyszła na minus, No to weźcie, zobaczcie na, ten, na, na tych ninja i zobaczcie na tych ninja. No i powiedzcie, kto... Nie, nie, nie patrzcie na nostalgię w tym momencie, bo wiem, że nostalgicznie powiecie, że kiedyś wyglądali lepiej, ale zobaczcie na sam ten wygląd. No, zobaczcie, która grupa ninja wygląda lepiej, ta czy ta? No, według mnie ta po sezonie ósmym. Dzięki za oglądanie tego filmu, napiszcie w komentarzu, y, czy podoba wam się zmiana wyglądu, bo według mnie była ona potrzebna, <laughs> może nie, była potrzebna, ale gdyby jej nie było, to jakoś <laughs> myślę, że nie byłoby za du- dużej różnicy. Y, Na pewno to dobrze zmienili to nie, no i po części Jaya, ale Jay nie wyglądał źle. Mm, Dzięki za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć!